Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim największy, większy jest niż on. A od czasu Jana Chrzciciela aż do Królestwa Niebieskiego, aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. <clears throat> Moi drodzy, dzisiaj pierwszy raz jestem na roratach, bo przez poprzedni tydzień o dwunastej sprawowałem mszę świętą w intencji Jerycha, czyli intencji o szacunek dla budzącego się życia i o miłość dla tych, którzy to życie przyjmują. I dzisiaj, jutro i pojutrze razem będziemy się spotykali na, na tych roratach i chciałbym w te trzy dni dotknąć tematu trzech cnót teologicznych: wiary, nadziei i miłości. Bo to jest fundament naszego pielgrzymowania przez życie, rozumienia i Kościoła, i naszego posłannictwa. Dzisiaj o wierze. Więc można zobaczyć, że Jezus mówi, kto ma uszy, niechaj słucha. Czym jest wiara? Właśnie, kochani, wiara jest słuchaniem. Że tak naprawdę wszystko, co czynimy w wierze, rodzi się ze słuchania. To nie my sobie wymyślamy, ani Kościoła, ani Pana Boga, ale wszystko rodzi się z posłuszeństwa. I dlatego wiara, moi drodzy, jeśli chcemy ją zrozumieć tak naprawdę, to właśnie to, co Jezus dzisiaj mówi, jest posłuszeństwem. Zobaczcie, posłuszeństwo wykazała Maryja Słowu Bożemu, posłannictwo anioła. Posłuszeństwo wykazał, potężne posłuszeństwo wykazał święty Jan Chrzciciel, kiedy nie wszedł w ducha rywalizacji, konkurencji z Panem Jezusem, pół roku młodszym swoim krewnym, tak? Tylko powiedział, oto baranek Boży. W posłuszeństwie wiary. Posłuszeństwem wiary wykazał się Mojżesz, kiedy poszedł do, do Egiptu, aby wyprowadzić Izrael, Izraelitów z niewoli. Posłuszeństwem wykazał się Abraham, kiedy na głos Boga chciał w posłuszeństwie wiary właśnie chciał złożyć swojego syna Izaaka w ofierze. Więc możemy zobaczyć, że rzeczywiście istotą wiary jest wsłuchiwanie się w wolę Bożą. I dzisiaj, kiedy patrzymy na, na ten świat, patrzymy na każdego z nas i też na, na te wszystkie turbulencje, które są w świecie i w Polsce, i w Kościele, to trzeba sobie zadać pytanie właśnie, czy, czy mamy wiarę? Co to znaczy? Czy mamy, yy, słuchamy Boga? Czy mamy posłuszeństwo wobec Pana Boga? I właśnie Adwent jest po to, aby wyostrzyć nasze, nasz zmysł wewnętrzny, zmysł słuchu. Nie ten zmysł zewnętrzny, jaki mamy tutaj w naszych uszach, tak? Ale ten głęboki, wewnętrzny posłuch, żeby żyć w woli Bożej. I dlatego, moi drodzy, z natchnienia Pana Boga właśnie i z posłuszeństwa w naszej parafii od ósmego grudnia, czyli od niepokalanego poczęcia, w naszej parafii jest całodniowa adoracja. Pod obrazem Jezu ufam Tobie mamy tabernakulum adoracyjne z relikwiarium, z takim miejscem, gdzie są ukazane relikwie Jana Pawła, księdza Maksymiliana, ojca Maksymiliana i siostry Faustyny. Ludzi, którzy mieli potężną wiarę i słuchali Boga. Bardziej słuchali Boga niż ludzi, nawet narażając się ludziom. Tak? Czyli istotą wiary jest słuchanie Boga, bardziej słuchanie Boga niż nawet ludzi. I dlatego, moi drodzy, jeśli chcemy wyostrzyć nasz słuch w wierze, ten wewnętrzny słuch, to trzeba przychodzić na adorację, stawać sam na sam przed Jezusem. I On po mszy świętej za chwilę też rozświetlimy to tabernakulum, <clears throat> abyśmy tam właśnie mogli przed Nim przychodzić w różnych momentach naszego życia, w różnych momentach naszego dnia, z dobrymi sprawami i ze smutnymi, i z jakimiś niepokojami, i po diagnozach lekarskich, i przed operacjami. Dlatego, kochani, Kościół będzie otwarty, będzie otwarty, ale też będzie adoracyjny. Ojciec Święty, papież Franciszek mówi, że jeśli wiara ma się w nas rozkrzewić, rozbudzić, to tylko przez adorację, nie przez akcję. Akcje są owocem kontemplacji. Pięknie to pokażemy też w naszych ogrodach Maryi. Jest figura świętego Franciszka przy Matce Bożej, ale już przygotowujemy, jest figura świętej Klary. Można powiedzieć ojcowie, założyciele, matka, matka i ojciec, założyciele franciszkanizmu, tego potężnego ruchu ludzi posłusznych w wierze.
I Klara, święta Klara jest właśnie tą osobą, która tworzyła niejako zaplecze dla ewangelizacji Franciszka. Czyli całymi dziełami różnych dzieł aktywnych w Kościele, które prowadzili Franciszkanie. Mieli zaplecze duchowe ludzi, którzy słuchali Boga i rozeznawali, co jest wolą Bożą. Klaryski właśnie od adoracji. Mamy piękną figurę, postawimy ją niebawem w ogrodach Maryi. Klarę, która trzyma monstrancję. Klarę, która trzyma Najświętszy Sakrament. I mówi, tu jest światło, tu jest odpowiedź na wszystkie twoje pytania. Dlatego, moi drodzy, adoracja jest konieczna, chociaż jest trudna. Dlatego tak mało ludzi było na adoracjach w Jerychu, bo jest trudna i dlatego ludzie nie przychodzą. Bo trudne, raczej wybieramy dzisiaj to, co łatwe. Adoracja jest trudna, dlatego że muszą jakby y, obumrzeć nasze zmysły, bo ani nie widać, ani nie słychać. No widać tylko y, monstrancję z chlebem. Natomiast y, potrzebna jest właśnie tutaj wiara i spotkanie. A my dzisiaj jesteśmy ludźmi pośpiechu, zagonieni, zapatrzeni w migające obrazki w telefonie, czy w komputerze, czy, czy w telewizorze, czy w radio. I wszystko się szybko zmienia. Tam nie ma czasu na, na zatrzymanie. Zobaczcie, dziesięć sekund w radio ciszy już nas niepokoi. Coś się zepsuło. Coś im się zepsuło. Więc to wszystko musi pędzić. Adoracja mówi, zatrzymaj się. Jeszcze na koniec, byłem kiedyś u Kamedułów w, na Bielanach i moi drodzy, byłem za, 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 zadziwiony, jak oni się tam modlą. Kochani, oni się tam nie śpieszą. My jak odmawiamy brewiarz, czy różaniec, tak, to, to robimy to tak. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Można jeszcze szybciej, tak. A oni odmawiają brewiarz i każdy psalm mówią tak. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rozumiecie? Inne tempo.
Zatrzymaj się. Wiara rodzi się ze spotkania. Dlatego, moi drodzy, zachęcam was, zapraszam, kiedy będziecie przechodzić tutaj przy kościele, wejdźcie na krótką adorację. I nawet to krótkie chwała Ojcu, odmówienie i wsłuchanie się, co Pan Bóg ma. Jest otwarte, są Biblie, można otworzyć słowo ad casum. Naprawdę to też działa. Pan Bóg, kiedy prosisz Go o słowo, o radę, otwórz Biblię. Naprawdę bardzo często Pan Bóg także przez słowo w Piśmie Świętym przemawia do nas. Wiara jest słuchaniem. Amen.